Lider chrzanowskiej A-klasy MKS Fablok nie zwalnia tempa. Po wygranej z Wisełką Rozkochów podopieczni Łukasza Kaduczki podejmowali na własnym stadionie 11. zespół rozgrywek Promyk Bolęcin.
Do każdego rywala trzeba podchodzić z szacunkiem, bo tutaj wiadomo, że przy tym graniu sobota, środa, gdzie tych meczy jest tak dużo, to tak naprawdę każda drużyna może zgubić z każdą punkty, więc musimy być uważni i nawet z najsłabszymi rywalami dawać 100%, bo inaczej tego awansu nie zrobimy, a taki jest cel.
Od początku spotkania po Chrzanowianach było widać dużą ochotę do gry. Mimo kilku zmian w podstawowej jedenastce, m.in. braku Rafała Chrząszcza i Rafała Brzezonia, gospodarze wyszli na ten mecz bardzo ofensywnie i szybko zepchnęli rywali do obrony.
Mamy szeroką kadrę, teraz w ciągu 2 tygodni mamy 5 meczy, więc też musimy tutaj rotować. Dzisiaj odpoczywali oni akurat z powodu kartek, ale też i w następnym meczu też musimy cały czas rotować. Każdy dostaje szansę.
Już w piątej minucie gospodarze nieźle rozegrali rzut wolny i Michał Domurat otworzył wynik meczu. Chwilę później ładną akcję Chrzanowian wykończył Tomasz Kędziora, podwyższając na 2-0. Dwie szybkie bramki ustawiły mecz. Bolęcin się cofnął i Chrzanowianie mieli dużo miejsca, żeby rozgrywać kolejne ataki. W 29 minucie po dobrze rozegranym rzucie rożnym na 3-0 trafił Jakub Gędłek. Do przerwy Fablok mógł prowadzić jeszcze wyżej, ale w kilku dogodnych sytuacjach zabrakło wykończenia. Po zmianie stron na 4-0 podwyższył Dawid Sabuda. Ten sam zawodnik w 55 minucie popisał się mocnym strzałem zza pola karnego, trafiając na 5-0. W drugiej połowie zawodnikom obydwu stron przeszkodziła aura i ostatnie 30 minut spotkania musieli rozgrywać w rzęsistym deszczu. Tempo meczu nieco spadło, ale Fablok starał się nadal grać swoje i atakować. W 89 minucie pięknym strzałem zza pola karnego popisał się Piotr Olszowski i piłka po raz kolejny znalazła się w bramce gości.
Szukałem drugiego słupka, na szczęście tam gdzieś noga obrońcy jeszcze zahaczyła o tą piłkę i piłka spadła za kołnierz bramkarzowi. To cieszy, wiadomo, bo to jest moja pierwsza bramka w barwach Fabloku, więc miejmy nadzieję, że w następnych meczach będą kolejne.
Wynik już się nie zmienił i MKS Fablok Chrzanów po wygranej 6-0 z Bolęcinem mógł świętować zdobycie trzech kolejnych punktów.
Każdy mecz jest dla nas ważny, gramy z meczu na mecz o 3 punkty. Musimy punktować, szczególnie z tymi słabszymi zespołami. Dzisiaj szybko ułożyliśmy sobie mecz. 2-3 bramki, później już <laughs> spokojnie kontrolowaliśmy. Młodzież mogła też więcej pograć, pokazała się z dobrej strony. Myślę, że wynik 6-0 to taki najmniejszy wymiar kary.
Miejmy nadzieję, że na tym pierwszym miejscu zostaniemy do końca rundy, do końca sezonu, ale wiadomo, że jeszcze przed nami bardzo dużo trudnych meczy. Mamy Ciężkowiankę Jaworzno, mamy Kamień, więc te mocne drużyny jeszcze są przed nami. W środę starcie z Alwernią, tam musimy zdobyć 3 punkty, to jest obowiązkowe. No i po prostu musimy popełniać jak najmniej błędów, nie możemy się już potykać w najbliższych spotkaniach.
Mamy tak dobrą taktykę, żeby zabezpieczyć jednak tyły, a z przodu też mamy bardzo dobrych ofensywnych zawodników, którzy gdyby byli bardziej skuteczni, myślę, że dzisiaj kilka bramek dorzuciliby dodatkowo.
Po 20 kolejkach MKS Fablok Chrzanów z 50 punktami na koncie zajmuje fotel lidera rozgrywek. 3 punkty straty do Chrzanowian mają Ciężkowianka Jaworzno i Start Kamień.